Drukarka Epson Stylus Office B X trzysta pięć. Pokażemy, jak udrożnić dyszę. Z opcji drukarki, jak włączyć czyszczenie dysz. Menu, jedziemy w dół, konserwacja, OK, poziom tuszu, jedziemy w dół, sprawdź dyszę, jedziemy w dół, czyszczenie głowicy drukującej, dajemy OK i przyciśnij przycisk kopiowania kolorowego i drukarka teraz wykonuje czyszczenie. Podamy jej kartkę. Wtedy na koniec powinna nam wydrukować jakiś test głowicy. Drukarka zakończyła czyszczenie. Teraz nam pokazuje tutaj komunikat na wyświetlaczu. Naciśnij przycisk dwa, wykona test druku, czyli dwójeczka i drukarka drukuje nam test. Zobaczymy kondycję głowicy. Proszę bardzo. Wygląda tutaj, że już jest wszystko w porządku. Dziękuję.